Okazało się, że nagranie tego filmu było bardziej problematyczne niż myślałam, ponieważ zepsuł mi się dźwięk i nie mogę tego naprawić, więc chyba bardziej satysfakcjonujące będzie nagranie tego drugi raz niż bawienie się w poprawianie dźwięku i tak dalej. Tak jak widzicie po miniaturce, dzisiaj robimy test chrupiącej.
Ale i nie tylko. Ja już poznałam ten smak, więc po prostu się powtórzę. No i co? No i mam nadzieję, że dobrze to odtworzyłam, ponieważ jest to ulubiony przysmak z dzieciństwa Mamona, więc już pokazał nam, jak to usmażyć. I ja też to dzisiaj zrobiłam. Proszę bardzo. Tyle mi niestety zostało, więc tylko takim kawałkiem się podzielę. I możliwe, że gdzieś tam wstawki jeszcze zrobię z poprzedniego filmu, ale wątpię, że mi się to uda, bo to nie ma kompletnie sensu. No, także to, co mogę Wam powiedzieć o tym, to że jest to w kształcie chipsa. Smakuje jak chips. I chrupie jak chips.
Z nieskromnymi kobietami ściśle nastrojowe. Całe szczęście, że mam górą martwą jednak były.
No. Generalnie
Nie dokazuj mi
smakuje to trochę jak prażynka bekonowa.
taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu. Nie od razu to mi serca mego. Nie dokazuj mi.
Albo jak świńska skóra, więc nie wiem, co bardziej.
Nie od razu, miła, nie od razu. Nie od razu to mi serca mego.
No ale przez to, że jest to tak cienkie, to bardzo czuć sól. Więc polecam z ostrym keczupem.
Której nie zapomnę. Był raz wieczór.
I również ciekawostka.
Nadzieje płonne,
Jako że ograniczam
którą rodu róży, której taniec szedł z mojej święty spokój.
samo pieczywo, takie wiecie, bułeczki i tak dalej. Znaczy, no ograniczam, dobrze mówię.
Sam już nie wiem, jak to
No to mam tutaj sobie chrupkie pieczywo.
trudno opowiadać.
I kiedy jecie to wszystko razem,
To dziś pamięta, jak jej zaśpiewałem.
to smakuje jak chlebek bekonowy z keczupem. Po prostu. Jakby bardzo mocno się rozchodzi ten smak tego pysznego mięsa. Więc w efekcie czujemy głównie keczup. Ale to dlatego, że trzeba to troszeczkę zalać. Bo zasusza. No. Ale powiem szczerze, że spodziewałam się czegoś o wiele gorszego. A nie jest wcale tak źle. Da się to zjeść. Gorsze rzeczy jadłam. Na przykład ciasto francuskie po terminie nie polecam w ogóle nikomu. Ale za to druga rzecz, która mi bardziej smakuje i jest bardziej z mojego dziecięcego czasu, to jest kotlet z mortadeli. W jajeczku w bułeczce. Zamiast mielonidasa. Oczywiście. Jest to coś bliskie memu sercu, ponieważ Ja mojej mamy nie prosiłam o chrupiącą. Mamo, zrób chrupiącą. Nawet nie prosiłam jej o te kotlety, ale jak już zrobiła, to się jadło. Oczywiście zalewamy kepuczem. Rozprowadzimy sobie po tym pysznym mięsiwie. Pokażę Wam, jak to w środku pięknie wygląda. Różowiutkie. Trochę jak kotlety z Biedronki. Kurczakowe, od razu do burgera sobie podgrzewasz. No i co? Takiego agenta.
Jak rozpoznać ludzi,
Jecie.
których już nie znamy, jak pozbierać myśli
No.
tych nieposkładanych,
Wyborne.
jak oddzielić nagle serce od rozumu, jak usłyszeć siebie pośród śpiewów tłumu.
Mhm. Jest bardziej satysfakcjonujące spożycie takiego kotleta, bo czujecie, że jest to mięso jednak trochę większej <clears throat> ilości niż wytopione.
Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję,
Jak zjecie sobie z chlebkiem, to dalej czujecie, że jecie kotleta.
odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele.
No i co? No i do kanapki idealny heja. O.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Miałem jeszcze zrobić kolę gotowaną czarną, ale... Czarną, przepraszam.
Których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil,
Ale wypiłam ją w zwyczajnej formie. Niegotowanej. I też było spoko. No i pyszne. Pyszny kotlet Boży. No. Nie, tak się je. Świątecznie. Także ja jestem zadowolona z testu, bo znowu coś zjadłam przy was.
A tym samym już wiem, jak smakuje chrupiąca. I o wiele bardziej wolę swoją wersję. A raczej wersję mojej mamy. Niemniej jednak jest to ciekawe doświadczenie, ponieważ totalnie się nie spodziewałam, że to będzie zjadliwe. Jest, ale nigdy więcej tego nie powtórzę. A ten twój kotlecik? No jak głód do dupy zajrzy. No to pewnie tak. Chociaż całkiem ciekawy chips. I no więc ja wam dziękuję. Mamonowi też dziękuję, że się pochwalił smakami dzieciństwa. No i tyle chciałam ogółem powiedzieć. Także dziękuję za oglądanie. Dbajcie o siebie. Smacznego. O.